Yo, siema, witam. <clears throat> Dzisiaj się zajmiemy kwestią zdobywania dodatkowego złomu w grze Mad Max. A tutaj mamy przykład, e, na przykładzie burzy chciałem wam pokazać, która akurat podczas grania mnie nawiedziła. Mm, I tak jak widzicie, jak, jak robi się burza, e, no robi się ogólny rozpierdol dookoła i syf. E, Natomiast najlepiej schować się w jakimś pomieszczeniu, jakimś domku albo czymś tego rodzaju, jakimś zamkniętym pomieszczeniu, żeby nas nie miotało, bo na otwartej przestrzeni nie mam nawet szans. Do czego zmierzam? E, taka burza trwa zwykle około pięciu minut gdzieś powiedzmy. Ja ten filmik trochę skróciłem oczywiście, żeby on tyle nie trwał, bo to tylko jest stanie i ukrywanie się tak naprawdę, aż ta burza przejdzie. E, także tego troszeczkę skróciłem. No tak jak widzicie, tutaj się robi bajzel, możemy takimi latającymi elementami oberwać, więc na otwartej przestrzeni nie mamy szans. Generalnie gdzieś musimy się schować, czekamy aż burza przejdzie. A potem wesoło wyruszamy w świat w poszukiwaniu naszego złomu. O, widzicie, tu mnie w ogóle miotnęło. Dobra, po skróceniu ta burza już minęła. I tak jak widzicie, idziemy sobie tutaj. Na mapie tego nie widać w zasadzie, tych punktów, ale na tej minimapce można zaobserwować um, takie trzy jakby kółeczka z, <clears throat> z zębatymi fragmentami, z tą obwódką zębatą powiedzmy, o tak to nazwijmy. To są skrzynki, które rozrzuca zawsze burza. Zwykle rozrzuca takie skrzynki w ilości trzech. E, no można tam oczywiście było podjechać, w sumie <clears throat> mogłem tam podjechać autem, miałem zaparkowane obok tego domku. Natomiast nie wiem po cholerę, ale zachciało mi się biegać za tymi skrzyniami. Daleko one nie są porozrzucane zwykle, no ale troszeczkę trzeba przejść. No tak jak widzicie, zbliżamy się do tej pierwszej skrzynki. Skrzynek są trzy, jak widać na minimapce. Każda skrzynka po rozbiciu wyrzuca nam trzy takie mniejsze jakby fragmenty złomu. Podniesienie każdego z nich daje nam sto sztuk. No, tu musimy tą skrzynię dużą pociągnąć z kopa. No i widzicie, zbieramy. Każda z nich daje nam stówę złomu, więc jedna taka duża skrzynia daje nam trzysta sztuk złomu. No trzy skrzynki z burzy razy trzysta sztuk daje nam dziewięćset sztuk na czysto. E, więc jest to spory zastrzyk e, złomu, no czyli kasy w tej grze tak naprawdę. Możemy sobie za to coś kupić dla Maxa, zupgrade'ować albo nasz samochód rozbudować. E, tu jest druga skrzynka. Tylko że podczas rozwalania skrzynki akurat z patrolu jakieś gnoje przyjechały tutaj. No i widzicie, tu mnie zasraniec potrącił. Ale o dziwo w ogóle nic ode mnie nie chcieli. No nie, taka dziwna sytuacja w ogóle. Podjechali, jebnęli mnie raz i pojechali sobie w cholerę. Zwykle są upierdliwi bardziej, no i zaczynają świrować, tak? Więc trzeba wtedy skopać im dupsko, bo się nie odczepią. Eee, tak czy siak to jest nieistotne. Istotne jest to, że skrzynka numer dwa za nami, czyli już sześćset sztuk złota, złota, złomu, sorry, e, zdobyta. No i lecimy na trzecią, na trzecią naszą bazę, powiedzmy. Zebrać ostatnie sztuki złomu. Także fajna sprawa, to polecam. Jeżeli słyszycie komunikat, że nadchodzi burza, to warto jest to wykorzystać. Schować się i przeczekać po prostu. Mm, bo można nazbierać sobie trochę złomu. Także taki krótki filmik bonusowy, powiedzmy, który mi się udało <laughs> zmontować na szybko, a akurat podczas gameplayu taka burza nastała, więc postanowiłem to nagrać i wykorzystać. Także trzymajcie się.